Hej, cześć, witajcie w serwisie u Janusza.
Building the ultimate P C is my vision.
I tym miłym akcentem rozpoczynamy kolejny odcinek zmagania z komputerami, które no, sprawiają wiele problemów mi przynajmniej.
From BIOS to apps to disk construct this beast to the best of my abilities.
Jak na razie te skończyliśmy w tamtym odcinku, że nie mogłem tej karty graficznej ogarnąć.
Fire the shelf, yo, a roll my own customized specs above the ultimate goal. Liquid cooled to the floor.
E, nie wiem, spróbuję, zobaczę.
Gotta keep the heat down, yo, the power's low.
Może się uda, chociaż w sumie zapomniałem wręcz o tym komputerze.
Use the C P U, that's the brain of the beast.
Może już ta karta przyszła, ja nawet nie pamiętam.
Overclock mode, always pleased. It powers all things with the greatest of ease.
No i stoi se komputerek i, i, i nie wiem.
Cranking up the overpowered clock speeds. Next up comes the random access memory. Yo, minimum sixty-four gigs, the best utterly.
Aha, tu zamówiłem.
Choose a named brand, it's freaking pedigree. You'll notice the change in performance incredibly.
Aha, to dałem tutaj, a to w sumie nie jest do tego.
Yo, I got these games, where I gonna store 'em?
Solid state discs, fool. I just told ya, terabytes minimum.
Bo to tu nie działa.
I'm talking premium, space to spare these discs, you know I'm
I nie wiem, co ja mam tu zamontować.
gotta think through each component decision.
Dobra. Co mi przyszło, bo ja tak kurde na zamawiałem tych kart graficznych, teraz mam same zadania na karty graficzne.
Building the ultimate P C is my vision.
Bo oczywiście co chwilę ten...
From BIOS to apps to disk utilities.
Zresztą ja chyba nic do niej koniec końców nie zamówiłem, bo zamówiłem tylko do tamtych.
Construct this beast to the best of my abilities.
Dobra, nie, na razie ten komputer zostawiam w spokoju. Ten dzień tak jeszcze będzie trwał.
Great graphics don't come for free.
Tak jak wspominałem, poza odcinkiem gdzieś tam było grany.
For my G P U, the RAM has gotta be double data rate, type five synchronous.
Eee, Hearthstone.
Yo, I told you that the stuff was serious. Whole thing cooled with external water seal.
Dobra.
If there were better choices, yo, I must have missed it.
Ty na pewno potrzebowałeś innej karty, ale teraz jakiej?
Fill the case up with L E Ds. Something obnoxious, red, pink, or green.
No to niestety serwis musi być w ten sposób, że muszę podłączyć ten komputer, bo kurczę, nie pamiętam. Mówię, jeszcze pół biedy było na początku, jak te misje były różnorodne, a jak ja mam teraz zmienić pięć różnych kart, to ja później też nie pamiętam, który jest który, nie?
Gotta think through each component decision.
A nie mogę z kolei zostawiać, wiecie, brać sobie dwóch komputerków, naprawić i kolejny dzień, bo tak to ja w życiu nie zarobię i muszę kilka komputerów naraz robić.
Building the ultimate P C is my vision. From BIOS to apps to
No i się kurde zaplątałem w tym wszystkim.
construct this beast to the best of my ability.
Ale tam nic straconego, zaraz się go uruchomi i zobaczy się, co on tam... <clears throat> Co on potrzebował tego Hearthstone'a. Wydaje mi się, że ta karta dwugigowa była dla niego, ale nie jestem pewny. Tak, w ogóle wsadziłem mu kartę lepszą niż powinna być i przez co nie działa. <laughs> Czyli ty masz tego G T X-a dziewięćset sześćdziesiąt. No okej, no tak chcesz, to tak będziesz miał. No chciałem ci lepszą wsadzić, no. Nie chcesz, to nie. Nic na siłę, kuźwa. Tym bardziej, że mogłeś dopłacić niewiele, bo tam różnica była bardzo niewielka. No ale dobra, no chcesz tego, to masz tego. Gdzie to jest karty graficzne?
To była ta dziewięćset sześćdziesiąt. Kurde. <clears throat> Moje myślenie jest ciężkie ostatnio. Cyk, cyk, cyk. W ogóle szkoda, że w tej grze nie ma czegoś takiego, że... Chociaż nie, w sumie licencję by musieli mieć. Że wiecie, że jak już jest to testowanie, czy mi pójdzie, to żeby właśnie były tam jakieś screeny z gry, coś tego, to to by było spoko w sumie. Bo tak to kurde testowanie, no tylko takie patrzenie. No takie, powiedziałbym, lizanie cukierka przez papierek. No ale ciul. Haha, teraz pójdzie. Zamykamy ziomka i teraz diagnoza jest, że jest na zielono. No i pasuje. Odpinamy ziomeczka i robimy dalej. No dobra, co tu teraz? Aha, klapę bym musiał mu założyć na pewno. Ty, ty, ry, ty i po klapie. W ogóle muszę te używki zacząć używać w końcu, bo kurde. I znowu mam milion komputerów. O, Minecraft, dobra, tu też nie pamiętam jakie były ten, no ale to szybko podłączymy i ogarniemy, co tu było do zrobienia. Eee, no. I myślę, że ten odcinek wyjdzie w momencie, kiedy już nowy farming będzie na rejonach, więc myślę, że jeżeli jeszcze nie widzicie na kanale jakichś odcinków z tego, to myślę, że możecie się powoli spodziewać, bo na pewno ja się jaram tą serią. Choć nie widać tego na kanale, bo, że tak powiem, no tak jakby nie nagrywam tego za bardzo. Ale nagrywałem poradniki swego czasu, co zresztą widzieliście. Bo to mnie jara najbardziej, więc... O Jezu, oj dupa, od nowa trzeba. No, najbardziej mnie jara właśnie robienie czegoś do farminga niż samo granie, aczkolwiek no jednak nową, nową odsłonę trzeba będzie ogrywać trochę. Bo nowości szykuje się milion, milion pięćset, sto dziewięćset bym powiedział. Wręcz ja tam nazywam to przełomowym farmingiem. Bo są tam rzeczy, których naprawdę... No, może poczekam. Których naprawdę nie było jeszcze wcześniej. W sensie, no było w modyfikacjach, ale wiecie.
<clears throat> Ale wiecie, w modyfikacjach to tam... Modyfikacje to modyfikacje, a jednak podstawka daje wam gwarant, bo tak jak wszyscy mówią, o, bo to już od dawna było w modach. No pewnie, że było. Wiele rzeczy, wręcz chyba nawet wszystkie, które są aktualnie. Tylko jednak jeżeli zrobią to twórcy gry, to będzie to zoptymalizowane tak jak trzeba. I, i tyle, no. A tak to jednak wszystkie mody są tak robione, bo niby można, ale w zasadzie nie do końca. A teraz sam silnik będzie to ten miał w tym. No i co? No i jak już tak będzie, no to myślę, że jakieś poradniczki będą mogły wjechać, nie? Czy miałeś tą kartę? Chyba tak. Nie wiem, czy tam. Czy ja właśnie nie montuję identycznej. No dobra. No zagadałem się o tym farmingu, to wiecie. No. I co? No i planuję przynajmniej na początek jeszcze robić takie opcje jak nagrywanko właśnie z Sileną. Może się uda jeszcze ściągnąć kogoś, żeby to też nie było nudne jak flaki z olejem. No tak, założyłem tą samą. Co za kretyn. No niestety. Tak to jest, jak się nagrywa raz na jakiś czas. No wiecie, nie będę ukrywał, że często robimy tak, że robimy sobie sesję grania po kilka godzin, te odcinki wpadają co chwilę, no ale wiadomo, żeby kanał miał ciągle ruch, to nie wstawiam tego od razu, bo to byłoby bez sensu. E, więc robimy to na zasadzie, że że, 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 że sobie nagrywamy, a później wchodzą te odcinki co jakiś czas. Ej, czemu nie mam tej karty? Nie wiem, dwie kupić? Dopiero z taką kartę gdzieś wchodzałem. Ale bez sens. Ej, no, dałbym sobie rękę uciąć, że na pewno kupowałem taką kartę przed chwilą. No ale dobra. No i co do tego farminga jeszcze, to myślę, żeby opcja była taka, że to Silena będzie tą główną taką, powiedziałbym prowadzącą wręcz. Gdyż po prostu będzie troszeczkę śmieszniej dzięki temu, bo ja to już wiecie, choć rolnikiem nigdy nie byłem i raczej już nie będę, to ten, to raczej znam mniej więcej te mechaniki, co i jak. A ona jednak no, nie bardzo zna takie rzeczy, nie wie o co chodzi.
Time, but still I
Ach.
that there's no Nowhere left to hide.
Dobra, ja nie zrobiłem kup wtedy. O ja.
I can hear the
No i właśnie, ona tam mniej więcej nie tam, nie zna tych rzeczy. I myślę, że to będzie takie powodowało takie dosyć <laughs> czasem żenujące jak dla jakichś tam zatwardziałych rolników. <clears throat> Takie, znaczy oczywiście sytuacje takie trochę żenujące dla tych właśnie zatwardziałych rolników, a dla takich, którzy chcą się po prostu dobrze bawić, to będzie taka, myślę, że dobra rozgry- rozrywka, gdyż no na pewno będą jakieś tam śmieszne akcje, gdzieś ona tam się wywali tym ciągnikiem, coś tego, jakoś tam śmiesznie nazwy jakieś pojedyncze części, tudzież maszyny, po prostu nie zna tych nazw i sobie wymyśla jakieś swoje, co jest jej najbliższe.
There's no
Yy, więc myślę, że to może być ciekawy temat. No ale to też możecie się tam wypowiedzieć yy, w komentarzach, jakby co wy o tym sądzicie, czy to, czy to ma sens, czy nie. Oczywiście wiadomo, no mówię, ja tam gdzieś z boku będę, to po prostu jej ekran będzie nagrywany na pewno. Nie, hamuj, nie odpalaj się. No ale dobra. To tak sobie chciałem powiedzieć. E, e. Aha, czekaj, halo. Ja jestem głupi. A podłączyć karciochę to co? O, no właśnie. To się dziwię, że obrazu nie daje. Dobra, zasilanko. Czy teraz wreszcie ruszysz? Bo myślę, że mam taką nadzieję, że ruszy. I czy ty możesz już Minecrafta odpalać? Tak, trafiłem z kartą tak jak trzeba. Zajebiście. Dobra, wiem, że jesteś niekompletna obudowa, gościu. Zaraz zamontujemy. Cyk, pyk. Cyk, pyk. W sumie chyba kabli nie muszę odpinać. Właśnie tak zawsze odpinam, a w zasadzie nie muszę. No dobra. Yy, kolejny komputer. Co ty tu masz? Karta graficzna. Znowu. Aha, ale ty miałeś ten zajebisty budżet, z tego co pamiętam. No, ty miałeś te sześćset, czyli ty masz tą, tą taką wypasioną karciochę. To zaraz ci ją założymy, bo to na pewno zamawiałem jeszcze, wydaje mi się, przed odcinkiem.
Bo ty miałeś takiego jakiegoś koksa w tym symulatorze. Nie wiem, jak to się ma do życia realnego, ale na pewno tutaj była taka dosyć, na to co potrafię, jako mechanik komputerów, to to była taka jakaś kozacka. O, sześć giga golden coś tam, to to na pewno to było. A. Aha, dobra. Już się bałem, że nie pasuje. No już tu dwa monitory, coś tego, R G B, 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 B. Cacy, Golden Edition w ogóle. Rymcium, pymcium. No właściwie ciekawe, czy to... To tak, to chyba już jest, kupiłem w wersji R G B. Ciekawe, czy to będzie widać. A nie, coś tu widać, ale tak... Szału nie ma, ale coś tam widać. No i dobra, odpala, odpala. No to nie będziemy się tutaj jakby rozckliwiać nad nim. Bo nie ma na to czasu, trzeba zarabiać, trzeba w końcu firmę wykupić całą, no nie? No nie ma co się z tym bawić. To zakładamy, to zakładamy i komputer będzie skończony. A co ty miałeś? Pamięć RAM. Ciekawe, czy to sprawdziłem? No może coś ukulam ze swoich. Nie, tu nic nie sprawdzałem, dobra. To nie będę nawet przewodów podłączać, jak jest napisane. To ja sobie tylko odpyknę śrubki, żeby już mieć spokój, bo i tak będę musiał to zrobić. I co ty masz tu? G-Skill Flare osiem giga dwa tysiące czterysta megaherców. No to mu coś takiego założymy, tylko teraz pytanie, ile on ma budżetu? dwieście. G-Skill dwa tysiące czterysta. Zaraz go zamówimy i będzie wsadzony. Bo raczej nie mam dwóch ósemek, żeby mu coś tu wsadzić innego. Pewnie, że mogę mu tam... Się chyba nie wkurzy, że mu zamontuję jakieś inne, ale chyba nie mam ośmiu gigówek, a już tym bardziej nie pod dwa tysiące czterysta. Dobrze myślę? dwa tysiące czterysta mam jedną zaledwie. A, ja tu jakiegoś Fortisa mam, ale jest niekompatybilny. Aha, tam to jest inny, dobra. A no tak, bo to jest na dwa tysiące sto. A tu mamy dwa tysiące czterysta. G-Skill Flare X. No to kupimy mu G-Skilla Flare X.
Łe, jak on ma taki budżet, a ja tego to... To nieźle, nieźle, dobra. Ten komputer tu. Ty co masz ze sobą? Znowu ramy. Standardowo trzymajmy się ramy, to się nie zesramy, więc lecimy. O, ten ma... E, może będę miał takie. Tak wyglądają, jakbym miał takie. Więc może wreszcie wyużyję te moje nieszczęsne ramy, które już mam. Nie usuwaj panelu. E, Team Group T-Fork Dark Silver osiem giga. Ty może bym miał takie. W ogóle ogarnąłem, że tu mogę znaczyć, czy pasuje. <laughs> Używkę mu zamontuję. Kurwa. Elegancko. Se przyjanuszę teraz. O. I nie ma w ogóle buntu. No i pasuje. Bo ja tak się bałem, żeby zamontowywać takie, ale widzę, że mogę.
On the lead.
Co jest? Halo. No dobra, coś się usuwa.
Memories are everything.
Usunął się kurz, usunął. Zajebiście. Części komputerowe, pyk, pyk, pyk. No załóż się, cholero jedna. Bo ja tu już zmęczony takimi rzeczami jestem, żeby tylko kółko to rozbierać i, i składać, no ale no. Taki zawód sobie wirtualny wybrałem. Pewnie bym tak w życiu realnym nie chciał robić do końca, bo tutaj wiadomo, no, nie ma za bardzo co popsuć, chyba że później gdzieś na kolejnych etapach jest, że jak założysz nie to, to ci może komputer wybuchnąć, no ale na razie takich rzeczy nie ma. Jest, jest, dobra. Zamknij papę, nie ma co się ekscytować. Czyli jeden komputer mam ogarnięty. Dobra, dysk H D D. Ma spitolony. No dobra, zobaczymy, jaki dysk trzeba zamówić. O co tu tego? O co tu chodzi i, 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 i jak to tam ma być, ale na razie odpinamy. Aha, oczywiście nie z tej strony, świetnie. Bo debilem to się trzeba urodzić. Tym bardziej, że te obudowy są identyczne, a za każdym razem otwieram z, nie z tej, co trzeba. Jej. Ej, ty już masz dwa dyski, halo. Mhm. Jeszcze ma sto euro, świetnie. Znaczy tych dolarów. No teraz skąd mam wiedzieć, który jest zepsuty? Niby.
Nie, mam nadzieję, że chodzi o ten ten, o ten, o ten pięćset bajtowy.
As long as we breathe, we will fight. For every shadow will shine the light.
No sprawdźmy, czy ten będzie jako zepsuty, czy będzie jako ten drugi zepsuty. E, ten jest zepsuty, dobra. Czy potrzebuję Mortoni S-Store pięćset giga? Bo on chyba nie chciał nic więcej, tylko chciał, żeby mu naprawić. Ale sprawdźmy to. E, tylko jak ty się zwierz, dziadu. Blake pakę, coś tam. Nie tu, halo. O, ja zapominam, że zapominam się cały czas z tym escape'em cholernym. Dobra, walić te, no. Dobra, walić was. O, dobra. Aha, tutaj coś tam, coś tam. Aha, dobra. Dużo już było. Tu mogę odebrać, świetnie. Won. Yy, no, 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 no. Tu jesteś, Blake.
Go with me. You can show me what it feels to be free.
Co tu jest jeszcze?
Because you are
Jeśli możecie zdobyć trylogię Sonic Boom, to polecam ją obejrzeć. Najlepiej ją zobaczyć w oryginale po duńsku z angielskimi napisami. <laughs> Śmieszne. Dobra, jest tylko do wymiany, czyli git. Kurde, co ja mam z tym escape'em. Yy, dobra, czyli bierzemy pięćset giga S-Store Montoni. Pamięć masowa. Założymy mu te same i spokój. pięćset giga do koszyka. Czyli tego dziada już mogę sobie pyk i odstawić. Tu co mamy? Ramy i karta graficzna. Dobra. Jak ja kocham, jak jest położone. No tak, tak se, se wymień i se będziesz miał.
because you are the
Takie kij ci wpięty, nie? Ogólnie.
you are the key and everything
O, na jedną śrubkę to lubię. Tu ma S S D K, jak fajnie położonego. Dobra, co ty tu masz? GeForce G T X dziewięćset siedemdziesiąt.
Ty, a jakbym zrobił, to czy mi pójdzie? Nie, to bez sensu jest. Dobra, G T X dziewięćset siedemdziesiąt. A jaki mamy budżet w ogóle? Łe, siedemset to lekko. G T X, tylko pytanie, jaki to jest G T X? To ja muszę go jednak wyciągnąć, bo inaczej to chyba się nie da. Bo się nie pokazuje.
Falling in this life we are free. In this light you show me the key.
<laughs> Wiem, że to było dziewięćset siedemdziesiąt.
Yeah. Falling in this life we are free. In this light you show me the key.
To to było? Shin? Albo ten, albo ten. Ale tak, cztery giga.
Falling in this life we are free.
A za siedemset baksów to
In this light you show me the key.
mogę poszaleć. Eee.
Falling in this life we are free.
To mogę mu też złotą dać i będzie fajnie.
In this light you show me the key.
A ja mam taką jedną. Aha, czyli ja dziewięćset, dziewięćset osiemdziesiąt zamówiłem tam. Dobra, to zobaczymy, czy to w ten sposób pójdzie. Zaraz to pykniemy. Bo ten komputer tak leży, leży, w końcu się czas skończy i ja jeszcze na tym stracę. Czyli dziewięćset osiemdziesiąt była do tego. Znaczy z myślą o tym, bo nawet nie wiem, czy będzie pasować. To jest używka.
Feeling all the light inside of this life.
Eee, to.
Feeling all the freedom washing over
Więc spróbujemy zamontować to, mimo że wreszcie się ode mnie odwali. Aha, przekroczono budżet, fajnie. No ale dobra, no może zadziała. Cieszyłbym się bardzo, bo nie chce mi się już tego komputera męczyć. Aha, tu nie ma żadnej osłonki. No dobra, nie zakładam klapy, bo jeszcze nie wiem, czy to... Zresztą nie, no to pokazuje do ulepszenia cały czas. Chyba że kwestia przewodu. No, zobaczymy. A, zapasowało mu. No i świetnie. Dobra, trochę na tym stracę, ale już trudno. Trudno. Niech będzie. Mam nadzieję, że klient to przeżyje. Że te trzydzieści pięć czy sześć baksów będzie miał do zrobienia.
Aha, tu po prostu nie ten. Nie zatwierdziłem. Dobra. Czyli jak jedną miałem, to zaraz to ogarniemy. Yy. Tu już kurde na cztery gwiazdki, ja jeszcze kurde trzeciej dobrze nie napełniłem, a tu już jest ten. Tu już jest czwarta. Czyli na pewno nie ogarnę, to nie przyjmuj. To se wezmę. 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 A co mi tam? O, tu jakieś Intel Corki. Ale gdzie jest ten ten? No gdzie jest? O właśnie. Żebym wreszcie jakiś pieniądz z tego miał. <clears throat> Dobra, moi drodzy, nie ma co się dziubdziać. Będziemy kończyć później takie rzeczy, później będziemy się w to bawić. Tymczasem ja jeszcze tylko szybki screenshot. I myślę, że to będzie na tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.